Hej, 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 kochani, witam was, kochani, bardzo serdecznie, bardzo skutecznie. Słuchajcie, ja jestem Ilona, ja jestem Ilona z Bytomia, ja jestem Ilona lekko spocona, <laughs> może troszkę niedogolona, może troszkę opalona, ale przede wszystkim jestem Ilona szalona, szalona Ilona. <laughs> Witam was, kochani, bardzo serdecznie. Chciałam właśnie tym pięknym akcentem was dzisiaj wszystkich przywitać. Dzień dobry, witam wszystkich. Hello, welcome to my program, this is my kanał. Witam was serdecznie, mam nadzieję, że będziecie oglądać mnie do końca. <laughs> Kochani, ja jestem jak lato, gorąca, zniewalająca, kocham lato, kocham promienie słoneczne, które są na me ciało bardzo skuteczne. Po prostu nienawidzę deszczu, śniegu ani burzy, bo jak się burzy, to się na całym niebie chmurzy i ja wtedy myślę, że zrobię dzisiaj fikoła w kałuży. <laughs> Cały internet, cały internet po prostu huczy, że niedługo jest lato, przygotuj się, wykup program dwudziestoośmiodniowy, trzydziestodniowy, czterdziestodniowy, studniowy, schudnij do lata, będziesz niezła szma, e, będziesz chuda, będziesz miała zajebiste uda, może ci się uda, wierzmy w cuda. Nie ma cuda, nie ma chudego uda. Nie ma, po prostu nie ma diety cud. A ja przyszłam ci to udowodnić, chciałam ci pokazać, jak ja w niekrótkim czasie zgubiłam wagę. Kochani, to dzisiaj ja wywalam wam z bani. Ludzie, nie ma diety cud, jest może dieta smród. Nie ma, nie ma cudów, nie ma cudów i ja dzisiaj wam to udowodnię i pokażę wam, jak naprawdę można zgubić wagę. Słuchajcie, jest lato? Nie ma lata, jest wiosna, jest prawie wiosna radosna. Dlaczego za oknem pada deszcz? Dzień dobry, pani Jesień. Zapraszam wypierdalać, poprosimy o lato. Jak jest lato, to jest dużo energii w słońcu, w ziemi, w trawie, w gąszczu. I wtedy mamy e, chęci, żeby cokolwiek ze sobą zrobić, ze swoim życiem, ze swoim ciałem. Słuchajcie, to będzie krótki post, bo ja nie lubię gadać. Powiem wam przede wszystkim tyle. To ja, Ilona z Bytomia, powiem tobie, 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 czy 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 tobie, jak zgubić wagę. I to szybciutko. Kochani, czy wy widzicie to? Czy wy widzicie to? Widzicie, jak ja wyglądam? Widzicie to? Nie ma żadnej diety, nie ma żadnych ćwiczeń. Wodę piję, to tak, to fakt. Piję wodę, bo woda życia nam doda, zdrowia wam doda. Ja nie mam żadnej diety. Właśnie teraz powiem wam, jak zgubiłam wagę. Jesteście gotowi? Jesteście gotowi? Dajcie mi trzydzieści sekund, a powiem wam, jak szybko zgubić wagę. Także mówię. Cześć, tu Ilona z Bytomia. Kochani, zgubiłam wagę, nie mogę jej kurwa znaleźć. Gdzieś ją wsadziłam, słuchajcie, i nie wiem, gdzie ona jest, słuchajcie. No, cały dzień szukam wagi. Mówię, Jejku, to cały internet huczy, jak zgubić wagę, a ja to zrobiłam w zaledwie trzydzieści sekund. No nie wiem, gdzie ją położyłam, nie wiem, gdzie ona leży, nie wiem, gdzie ona stoi, czy ktoś mi ją zajumał, czy co. W każdym bądź razie ja już nie muszę czekać do lata, ja po prostu już teraz zgubiłam wagę. No tak się cieszę, słuchajcie, no tak się cieszę. <laughs> Miłego dnia, kochani.